No i ja wychodzę. Co jest? W dzisiejszym odcinku zagramy w Cheese Horror Chapter 2. Jak widziałem, jak graliśmy w Chapter 1, spodobało wam się. 300 wyświetleń, bardzo dużo. No i dajcie oczywiście suba, lajka. No ja nie przedłużam i lecimy do odcinka. A jestem. I co jest? To jest to miejsce, rozwaliło się coś. Jakaś kula, ser, jakaś ser, jakiś kula. Nie wiem, o co chodzi, ale ekran znów biały. Dobra, to jest jakiś bunkier. Okej. Jesteśmy. Da się to zamykać. Pewnie będzie mógł szczur się tutaj dostać, bo otwarte jest. Nie wiem, ale chyba znów mamy zebrać ser. Tak, cheese, bo tabulator pokazuje cheese. 12 sera! Myślałem, że 11. Kolejny serek. Przyjmę. Potrzebujemy jeszcze 10, niedużo. Dobra. Tak, jak kółko zrobiłem. Chodźmy tutaj. Ta postać się coraz dziwniej rusza. No i gdzieś natrafiłem, nie wiem gdzie. Aha. A wpadnę. No i się gdzieś przedostałem. Ser. Klucz serowy. Yellow key raczej. Co? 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 Dobra, nie wiem. Tam jest zielony klucz. Tutaj niedaleko wiem, że były te, bo byłem tutaj. Chyba gdzieś tutaj. Tak. Dobra. I deska. O. I teraz gdzieś tutaj szedłem. W sumie jest łatwo. Jak na razie. Słyszę go gdzieś. Tak, tutaj. Okej. Idzie na razie jak dobrze. Żeby nie zginął, bo jak się zginie, to nie widzieliście na odcinku, ale traci się wszystko. A! To jest awaryjne wejście.
Dobra, pójdźmy w prawo. Pomocy! Nie chcę zginąć! Aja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 j. No i jelly fruit. Nie mogę tego wziąć. Dobra.
Co?
Tu jest ta mysz.
No ja chcę, ale...
Jo! Nie no, ona się tutaj kręci mocno. Czerwony klucz! Ominąłby to. 5 na 12. Nie ma tych nazw. Na przykład przyjdę, coś na przykład, wiecie. Kto nagrał pierwszy odcinek, to by widział.
Nie, nie, nie.
Dobra, kolejny ser. Dobra, idę dalej. Tu są niebieskie drzwi. Czerwony klucz, czerwone drzwi. Musiałeś. Musiałeś. On tutaj przyjdzie. Pomocy. Dziureczka. Dobra, ja uciekam. Uciekam. Safe. Zamknę. Heh. Nie wiem. O, tu był ser. Za niedługo uciekniemy. Poszedł tu. Dobra. I ser. A co by tam było? Nie byłoby sera. Czerwony klucz, czerwone drzwi i teleport. Gdzie znów jestem? 1. To jest 7, 7. No i hasło mam z tych literek ułożyć. I jeszcze?
9, 4, 3, 2, 1, 7. 1.
Patty
Czekaj. Co? Nie ogarniam coś tą zagadkę. Hasło to jest te hasło. Klikam jest i otworzyło się i piękny ser wchodzi do nas. Możecie sobie wpisać te hasło, jak ktoś chce albo nie chce. No i ja wychodzę. Co jest?
Patrycja nie była we wszystkich miejscach, bo Patrycja będzie ogólnie w teledysku, ale nie była w wszystkich miejscach, więc tego nie wie. No to
Dobra.
Tak mi się wydaje. No to wybierz wtedy.
Mam już intro.
Będzie, no to wtedy wchodzę w niego, tak?
W zawał wpadłem normalnie.
Ja tylko nie Czyli wybieramy na przykład Sebka, bo Sebka wybrała, no.
9-0. Wiecie, że twórca
Ani Alka, no.
tą grę tak podpracował mocno.
Na następne pytanie. Kto ma nagrane 2000 filmów na
Dobra, idę tutaj.
2000 filmów? 2000 filmów to jest bardzo Jest nagrywania, nie?
Matko, by prawie wpadł.
Ja nie mogę.
No, to ja tak, Sebek raczej nie.
Ej, za tym może być ser. Czekaj, bo nie Coś tak czułem.
Ale dobra, tu nagrywa 3 lata, ja nagrywam 4 lata, Matuner nagrywa 8 lat.
Może mieć.
No, ale Matuner może mieć więcej niż 2000 filmów, nie?
Dobra.
To jest 2000 filmów, kto ma 2000, A Matuner może mieć na przykład 3000, nie?
Pomocy? Nie!
Może ja miałbym tyle, nie? Ja też nie wiem dokładnie, ile mam. No to co, wybieramy mnie, Patty? To jest pierwsza.
Chyba tak, dobra, ja wybieram ciebie.
Uwaga i co? Dobrze?
Tu jest ser.
Dobrze, dobrze, to ja mam 2000 filmów, widzicie, jak dużo widzowie.
No to fajnie, ludzie, umarłem. Odzyskuję czerwony klucz. Odzyskuję najważniejszy niebieski klucz i w sumie już nie muszę odzyskiwać żółtego, bo w żółtym nic nie mam. Czy jak będzie pokój, musi wszystkie klucze dać.
Drugi monitor. I dzisiaj będziemy moją nową piosenkę Smajsło Wiele Przygód, ale od tyłu, od nocy.
Słyszę go gdzieś tam. Widzieliście to?
Zobaczymy, czy znajdziemy tutaj jakiś ukryty przekaz. Czy w mojej piosence coś się kryje, a czego ja nie wiem, bo to jest Smajsło Wiele Przygód od tyłu o trzeciej w nocy.
Dobra.
Przekonajmy się, jak moja piosenka brzmi.
Jak umarłem i zyskiwałem rzeczy, to pamiętam trasę.
Sklep, patrzcie, to są moje bluzy eleganckie, ale troszeczkę niewidoczne.
Przód. Przód.
Dostępne na
Tu deska też jest potrzebna.
Mój sklep i zobaczyć moją nową kolekcję. Bluzy,
W sumie to jeszcze raz potrzebuję żółty klucz.
Worki szkolne, plecaki, mieszczenia w opisie, zapraszam.
Mamy od nasze piękne niebieskie drzwi.
Napiszcie w komentarzu, kto ciekawy.
Wchodzimy.
No to puszczamy dalej, uwaga, uwaga.
I obi.
Mał, mał. Mał.
Teraz lepiej nie spaść. Ło, ja tak szybko chodzę.
Napiszcie mi w komentarzu, będę wdzięczny.
Ja chcę spaść.
A tutaj mamy drugi ekran, możemy też O, tu jest Sebek.
Spadnięcie nie kończy się pewnie fajnie.
Sebek, halo! Tylko że Sebka tutaj nie ma.
To jest Sebek, w ogóle Sebek też mój brat był na moim teledysku. On miał takie bluzy, czerwone bluzę.
Dobra, jest.
I jest tam rodzina też, taka rodzina, to właśnie na moim sklepie są dostępne.
I zielony, jakiś zielony klucz.
No i też był Sebek, on też ze mną nagrywał, ale czy pokazał twarz? O, to jest pytanie.
Dobra.
Patrzymy.
Dobra, mam. I mamy kolejny ser.
Mama Mue? Mama Mue, o co chodzi? Mama Mue? <laughs> Mama Meła, mama Meła.
Dobra, to był chyba czas na wyjście.
<laughs> Ej, to może taką piosenkę zrobię. Mama Meła, mama Meła.
O nie!
Dobra, puszczamy o co chodzi. Słuchamy jeszcze raz, na miejscu monitorze. Uwaga, puszczamy. I co będzie?
Zamknę drzwi.
Okej. Można zginąć? Co? Można zginąć?
Dobra, teraz potrzebujemy żółtego kluczu. Jak ja szedłem na początku, że miałem żółty klucz.
O 3:00 w nocy?
Ja mam widzieć.
Dobra, to ja nie wiem, czy to mam puszczać, czy nie. Ej, trochę się cykam. Dlaczego? Ej, w ogóle dziewczyny tutaj są.
Żółty klucz.
Ej, patrzcie, są dziewczyny. Ale się robi creepy.
He. He.
Ej, patrzcie, tam.
Nie! Dobra, ja już się nie bawię.
Też były dziewczyny. Serio, były dziewczyny i to ładne. <laughs> Ale zobaczycie już na teledysku. Dobra, oglądamy dalej.
Dobra, jest tutaj.
Ej, tam było mało, mało, mało. Ale o co chodzi z tym mało, mało, mało? Okej, dalej.
Nie wiem.
Jaka wiśnia? <laughs> Ej, słyszeliście, tam była jakaś wiśnia. <laughs> Wiśnia.
Nie. I się na mnie uwziął.
O co chodzi z wiśnią? Okej, puszczamy dalej. Była za mną. Ej, dobra, coś śpiewałem, że była za mną mama Mela. Ej, jaka była ta mama Mela?
O matko.
To ta mama Mela? Ej, słuchamy dalej. Ej, to jest dosłownie.
Nie chcę umrzeć.
To
Gdzie mam żółty klucz?
jest tu ktoś, Sebek? Kto stoi jedyny Sebek?
Przypomniałem sobie.
Sebek? Tu nikogo nie ma, no.
No i gotowe. Czy będzie ten jumpscare?
Nikogo nie ma, tylko jestem sam na wiosce.
Nie, nie będzie.
Ej, dobra, zaraz pójdziemy może tam dalej w mojej wiosce.
Okej. Mam żółty klucz.
Dobra, wiecie co?
I
Puszczamy dalej.
tutaj jest oczywiście nasze...
Gra, nie wiem, robi. O, premiera, patrzcie, premiera 30 sierpnia, zapamiętajcie.
I tutaj jestem.
Cały teledysk 30 sierpnia o godzinie 18:00.
Potrzebuję wiele klucz, deska, żeby nie umrzeć.
Czyli to będzie w środę. Ej, to już niedługo. Czyli 10 dni zostało. Czy 11? 10 chyba.
Teraz idziemy gdzieś tutaj.
On jak to wie... O, znowu, znowu jest, znowu jest, znowu jest, znowu jest. Patrzcie, dwa tytuły się robią. Dwa tytuły znowu się pojawiła. I skończyło się.
No i...
Patrz, ona się rusza. Ty normalnie się rusza, ktoś rusza myszką. Ty normalnie... Dobra, dobra, ja odchodzę, od tego monitora odchodzę, od tego monitora odchodzę.
Ścisz.
Dobra, patrzymy jeszcze raz tutaj. Tańczyła z...
Dobra, i mamy plank. Teraz idziemy tutaj i weźmiemy zielony klucz, żeby znów nie umrzeć.
Ej, zapiszmy sobie. Ktoś...
I deska, żeby się nagle nie złamała.
Ej, kto ma gilać? Halo?
Zielony klucz.
Hello.
Dobra. Chciałem iść właśnie do spawna, a znalazłem te drzwi. Nie chcę skakać, ale muszę. Dobra. Nie chcę. Co jest? Co jest? Tędy. Nie!
O Boże, napiszcie mi w komentarzu, bo ja nie wiem, gra ile się
Okej. Dobra. Dobra, chodź. Chodźmy. Tutaj. No i znów idziemy. Dobra. Tutaj zielone drzwi. Od razu. Dobra, od razu. Dobra. I ser mam. Ostatni ser. Czy mi się uda? Nie wiem. Ech. Chyba wiem, do czego to służy. I wiem, gdzie to chyba. Dobra. Nie. Dobra, nie zdążę teraz. Tu są drzwi i tam jest ser. Już wiecie, co mam chyba zrobić. Próba hashtag 2. Czy tym razem się uda? Nie wiem. Lecę. Czy się uda?
No.
Nie. Pogubiłem się. Dam radę?
Okej.
I jest ostatni ser. 12. Aha.
Został ci tylko jeden.
I muszę znów dom. Ale mamy 12 sera i uciekamy.
Zaraz znów się zesikam. Znów będzie coś strasznego. I tak się wystraszę, że zemdleję. Dobra. On gdzieś jest. Tutaj chyba będzie wyjście. 12 na 12. Jakiś przycisk. Winda. Klikam. Uciekam chyba. Dobra. Dobra. Uciekam. Jest. Dobra, nara. Czekaj, bo ja... Ej. End of cheese. Sam jestem na serwerze. Jestem sam. I same sery leżą. Serio, dacie lajka i suba za poświęcenie. O! Ukończyłeś. Miasto, telewizor. Jestem. Uciekłem do miasta. Kropka, kropka, kropka. Time. Hashtag, hashtag. Location. Hashtag, hashtag. Till. Cheese. Na to wychodzi, że jak Backrooms. Empole, can you hear me? Co jest? Przeczytajcie sobie, bo jest angielski, ja nie jestem dobry. Tak. Ty. Za niedługo. Nie wiem. Co jest? Entition. Ktoś weszedł do jakiejś bazy. Ktoś weszedł. Nie rozumiem. Same hasztagi. Co jest? About you last pression. No tak! Skąd zna? Zgłosisz jest something. Przypomina mi taką jedną grę. Nie nagrywałem ją, ale grałem. Co się dzieje?
Albo jestem teraz przysłuchiwany przez kogoś. The end. No okej, the end. I co ja mam teraz? Przeszłem, no fajnie. Nie mówcie, że teraz się pojawi chłop ten szczur i mi walnie w głowę. Nie, tu... Mogę wyjść. Ja czekam. Czy coś się stanie? W ogóle mam taką teorię, że my wpadliśmy jakby do Backrooms. Jakby nie w Backrooms, ale tak samo jak Backrooms. I trafiliśmy do tego Cheese. O, no i mówiłem, że czekać. Thank you for playing my game. No fajnie. Będzie chyba sekret. Albo dostaliśmy jakąś propozycję do jakiejś agencji. Ale piszcie wasze teorie, bo ja nie wiem. Coś jeszcze mogę zrobić? Raczej nie, ale poczekam jeszcze, bo okaże się jakiś sekret. No jak będzie jakiś sekret, to wam pokażę go. Jak na razie się żegnam i pa!